Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Dark Souls Remastered na moim kanale. I zaczynamy w, przy ognisku w miejscu, w którym skończyliśmy. Mamy do omówienia dwa przedmioty, które kupiliśmy sobie od kupca. Pierwszy przedmiot dodaje nam opcję przy ognisku, która się nazywa naprawą wyposażenia. Dzięki temu nie musimy już dłużej udawać się do kowala, aby naprawić to nasze biedne, sfatygowane wyposażenie. Możemy to wszystko zrobić przy ognisku. Jak widać, nie jest to specjalnie kosztowny interes. Tak samo możemy sobie naprawić nasze uzbrojenie i wszystko w porządku i wszystko gra. Drugim przedmiotem jest pudło bez dna, które działa ni mniej, ni więcej po prostu jak depozyt. Z tego depozytu możemy sobie korzystać, zdaje się, przy każdym ognisku, więc nie ma problemu. Możemy sobie umieszczać w nim rzeczy, możemy sobie z niego podejmować rzeczy. Jego istnienie, zdaje się, jest na nasze potrzeby raczej symboliczne, ponieważ pojemność ekwipunku jest może nie, nie do końca wiem, czy nieograniczona, ale na pewno zbliżona do nieograniczonej. Więc jest, korzystanie z tego pudła w moim przypadku ograniczało się jedynie do jakiegoś segregowania i utrzymywania porządku w tym ekwipunku. Dobra, dość tego omawiania. Ruszamy po świeżo odkopanej przez nas drabince, ponieważ mamy tam nieskończone interesy z pewnym ognistym jaszczurem, który nas trochę przyfajczył ostatnimi razy. No tu mamy jakichś takich żołnierzyków. Tutaj on cały czas jest trochę na nas wściekły. I nie ma się co dziwić w końcu. Wleźliśmy na jego most. Gdybyśmy spróbowali pójść tam do przodu, to skończyłoby się to na nas, skończyłoby się to dla nas y, ostrym barbecue. Ale na całe szczęście nie jest to jedyna droga, jaką możemy wzią- powziąć, ponieważ tutaj jest, są drzwi, z których możemy skorzystać i możemy się nimi posuwać do przodu. A trzeba uważać, bo o tak jak na przykład ten gość, on pewnie by liczył na to, że my sobie spadniemy z tego gzymsu, dlatego tak powoli idzie, stara się nas sprowokować do tego, żeby tam podejść do przodu. Tym bardziej, że tutaj ma kolegę, który to kolega też już tylko czeka na to, żeby nam odciąć drogę. No, kolego. No, kolega się nie popisał, a ty? Popiszesz się?
Hehehehe. Tak się właśnie kończy zadzieranie ze mną. Dobra, teraz wspomnę o tej mechanice, o której mówiłem wcześniej, że jest mechaniką oszust-, oszustwo, oszustwowtwą. A mianowicie jest coś takiego w tej grze, że w przypadku walki z dużymi potworami, które posiadają ogon, odcięcie tego ogona daje pewnie, pewne nagrody. Z tym smokiem oczywiście można walczyć na moście, można go sprowokować, żeby on sfrunął na ten most i tam z nim walczyć i tam się starać odciąć ten ogon. Jest to jak najbardziej do zrobienia, chociaż prawdopodobnie nie w naszej obecnej formie, ale ktoś kiedyś odkrył, że celny ostrzał z łuku w ten ogon z tego miejsca potrafi również w pewnym momencie ten ogon urwać i wtedy dostajemy miecz. I to dostajemy nie byle jaki miecz. Dostajemy taki miecz, który w naszej obecnej sytuacji prawdopodobnie wystarczyłby już nam do końca gry spokojnie i nie trzeba byłoby go w ogóle wymieniać na nic lepszego. Nie, że nie można byłoby tego zrobić, po prostu no, nie byłoby takiej potrzeby. On już sam w sobie byłby przepotężny. Jednak wydaje mi się, że hmm, po pierwsze nie mam z czego strzelać do tego smoka. Jeszcze zobaczmy na chwilę, bo przecież mam jakąś kuszę, gdzie ona była. Strzały nie mamy, mamy szesnaście bełtów. Otóż, szanowni państwo, szesnaście bełtów nie wystarczy. Tam trzeba walnąć naprawdę bardzo, bardzo sporo amunicji, żeby cokolwiek ten smok odczuł. Więc aby taki miecz pozyskać, trzeba się do tego dobrze przygotować. No widać szczury. Szczury są wściekłe i szczury nakładają na nas status, który to w przypadku, kiedy ten pasek napełni się do końca, nas zatruwa. Trucizna jest bardzo upierdliwą mechaniką i daje po prostu tyle, że cały czas konsekwentnie ubywa nam życie i to trwa, no, wydawałoby się w nieskończoność. Będziemy swego czasu z-, pojawiali się w takich miejscach, gdzie ta trucizna będzie nam towarzyszyła nieodzownie. Natomiast teraz, jeżeli tylko mamy taką możliwość, to w ogóle staramy się nie zarazić tą trucizną, ponieważ to jest normalnie paskudna sprawa. Szanowni Państwo, witam serdecznie w parafii Nieumarłych. Parafia Nieumarłych jest kolejnym miejscem, które odwiedzamy po mieście Nieumarłych i możemy tutaj zejść w dół, gdzie kusząco błyszczy do nas ognisko. Na górze siedzi smok. O, właśnie, słyszycie? Trochę go słychać, trochę go nie słychać.
I ten smok niestety pilnuje mostu, którym to mostem trzeba byłoby przebiec tutaj aż do samego tego ogniska. Spróbujemy to zrobić może innym razem. A na razie przejdźmy sobie kawałek dalej. Zobaczmy, co tu ciekawego jest. Jest żołnierz, któremu możemy tutaj oczywiście, o, tradycyjnie spałować żyć. Natomiast tutaj zaczyna, zaczyna już się poważna zabawa i bardzo śmieszny, poważny cyrk. Ponieważ ten prosiak, ten oto prosiak, który tam majaczy w daleko w ciężkiej zbroi, jest bardzo ciężkim przeciwnikiem do walki, jeżeli nie ma się pojęcia, jak z nim walczyć. Gdybym go teraz zaatakował moją pałą, skończyłbym sromotnie. Nawet bez potrzeby tych wszystkich żołnierzy, których ma dookoła siebie. On byłby w stanie bez problemu mnie poturbować, zjeść. No i niechcący widzę, sprowokowałem jego kolegę do jakże szaleńczego szturmu naprzód. O, dobra, mamy jeszcze tutaj drogę schodkami na górę. I za chwilę sobie tymi schodkami podejdziemy. O, teraz dopiero do szturmu ruszył. Ale najpierw chciałbym właśnie porozmawiać sobie z tym gościem. Okej, tutaj też zauważyliśmy pewną ciekawą rzecz. O ile zwróciliście uwagę, zadaliśmy trzy uderzenia. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, a potem od razu było właściwie ponad pięćdziesiąt. To z tego powodu, że nasza maczuga, zaraz niechcący ją wyrzuciłem, i posiada obrażenia fizyczne i dodatkowo posiada dodatkowe efekty, efekt krwawienia w liczbie trzystu, który po nałożeniu się na przeciwnika zadaje po prostu dodatkowe obrażenia, tak jak przed chwilą byliśmy w stanie zauważyć. Nie wszyscy, niektórzy przeciwnicy są bardziej podatni na krwawienie, niektórzy są mniej podatni na krwawienie. W każdym razie zawsze jest to jakaś dodatkowa forma zadawania obrażeń. Tutaj musimy być bardzo ostrożni, ponieważ na szczycie tej baszty czeka na nas mm, brat naszego poprzedniego przeciwnika, z którym toczyliśmy komiczną walkę. Z tym, że brat uzbrojony w nieco inny oręż i uwierzcie mi, czekaj, niech pokażę moją mordkę piękną. Gdyby udało mi się teraz zdobyć od niego ten miecz, to bym normalnie chyba zrobił salto z radości. Dobra, spróbujmy go sprowokować. Chodź pan, chodź pan, idziesz pan? Tak, spróbujmy go sprowokować, żeby on wyszedł z tej wieży, ponieważ walka w takim ciasnym tutaj grajdołku to w ogóle mi się nie podoba, ten pomysł. Natomiast tutaj już powinno być w miarę znośnie. Słyszę go, że on tam jakieś kroczki robi, ale nie wiem, czy w dobrym kierunku. Panie, panie, ja tu jestem, czekam. O, idzie. Idzie, idzie.
Ten jest dużo bardziej niebezpieczny, jeżeli chodzi o zadawane obrażenia od swojego brata, ponieważ jego miecz, no, wiele bym się nie pomylił, jeżeli bym powiedział, że kosi nas na jedno uderzenie. Jedyna nasza wątpliwa przewaga jest taka, że póki co <laughs> przynajmniej aspirujemy do tego, żeby być nieco szybszym od niego. O, o, widzicie, co się dzieje? Jedyna nasza szansa jest taka, żeby się w ogóle nie dać trafić. Bo jeżeli się trafić damy, to widzicie, co się dzieje. A jeżeli nas przewróci, to już właściwie jest po nas. Także spotkanie nasze z Czarnym Rycerzem skończyło się dosyć tragicznie. No, nie jestem zadowolony z tego Morgensterna. Myślałem, że będzie się lepiej spisywał, no a tutaj się okazuje, że takie, takie cuda na kiju. No już nie wiem, czy tą siekierą nie byłoby lepiej walczyć. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że siekiera zdaje się być trochę prędsza. No ale nic. Nie udało się raz, być może uda się po raz drugi. Tyle przynajmniej, że wiemy już, co mamy robić, znamy drogę. Smok cały czas siedzi tam, gdzie siedział. Tutaj możemy bardzo łatwo. Tak jest. Pałką w dupę. Kolega tego. No już, dawaj, dawaj. Nie wygłupiaj się, no. Troszkę się odbił, no ale nie ma się co zrażać przecież, no. Raz się odbijasz, raz się nie odbijasz. No, a udało się. Heh, udało się na szczęście zrzucić go w przepaść. Tutaj znowu zespawamy szczurka. Albo i nie, no, szczurze. Tak, taki jest problem z tymi szczurami, że moje czary, pomimo iż zadają obrażenia, powiedzmy, nawet takie, jakie można było oczekiwać, to czas rzucania tych czarów jest za wolny, jest zdecydowanie dużo bardzo za wolny i trzeba bardzo precyzyjnie wymierzać, kogo i gdzie uderzyć. No ale jakoś wybrnęliśmy z ambarasu. Był tu jeszcze jeden szczurek? Tak jest. Nie jestem pewien, czy te szczury są źródłem jakiegokolwiek dobra. W sensie nie w, nie w znaczeniu takim dosłownym, tylko w znaczeniu takim, że być może po zabiciu go coś można wyciągnąć z jego zwłok. Jakkolwiek obrzydliwie to nie brzmi.
No i w porządku. Odbieramy swoje dusze. Nieuczciwie nam odebrane, wyrwane z piersi naszej. Pokonujemy tego gościa, którego tu ostatnio pokonaliśmy. No i co? Druga runda. Być może jest szansa na to, że rzucimy go kulą ognia, aczkolwiek mam wrażenie, że na ogień to on jest akurat odporny. No, po pierwsze jest odporny dlatego, że... No, nie ma tragedii. Nie ma szału, ale też nie ma tragedii. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Normalnie kamera mi ześwirowała na moment. A chyba nie spadł, co? Nie, rusza się. Oddycha. <clears throat> Oddycha znaczy żyje. Dobra, walniemy w niego tym, tymi kulami, tyloma ilu mamy, ile mamy. Halo, proszę pana. Halo. O, rozmyślił się. O, o, a, tak się zachowuje człowiek? Uczciwy i sprawiedliwy? Tutaj jestem. Musisz za mną biec. No właśnie. Właśnie o tym mówię. Dobra, z kuli ognistej prosto w jego czarny pysk zadajemy dziewięćdziesiąt punktów obrażeń. I spróbujemy troszkę z tej kuli go może... Aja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 j. Ajajajajajaj. Widzicie, co się dzieje? Bardzo niedobrze się dzieje w, w państwie duńskim. Idź pan stąd. No i niestety, on atakuje szybciej niż ja jestem w stanie się leczyć. Ależ to jest normalnie upokarzające.
To jest upokarzające.
Nie wiem, czy lepiej tymi kulami, czy lepiej Morgensternem. Nie, lepiej Morgensternem jednak. I lepiej wolniej, ale w miarę, powiedzmy, bezpieczniej niż szybciej, a śmiertelnie. Nie jestem pewien, czy, czy ten rycerz jest możliwe, żeby mu zaaplikować krwawienie. Chociaż przypuszczam, że nawet gdyby to się dało zrobić, to, to tego krwawienia zbyt wiele byśmy mu nie dali. Tak samo widzicie, o, nie mogę go minąć nawet. No ten, ten cios byłby dla nas śmiertelnie dewastujący. Gdyby to nas trafiło, to już umarł w butach.
Ta tarcza jego też jest bardzo fajna, też bardzo chętnie bym tą tarczę przy, przy, przygarnął. Ajaj, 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 nie róbcie tak. Dobra, spróbujemy inaczej. Może zejdę sobie tutaj.
Zwycięstwo! Za zasraną grudkę tytanitu. Tyle się człowiek umordował, tyle się umęczył. I to wszystko za marną grudkę tytanitu z tytułu renty. Ani tarczy, ani miecza. A mimo wszystko w głębi duszy gdzieś wiedziałem, że tak naprawdę to ja nic nie dostanę. Umorduję się tylko, niepotrzebnie zresztą, bo ten przeciwnik jest taki silny nie bez powodu. On jest tutaj po to taki, żeby potem wrócić do niego, będąc silniejszym. Ech, no ale cóż. No tutaj mamy widoczek na ten most, tylko że z drugiej strony tak to ogółem wygląda. No, także mamy cały odcinek pod znakiem Czarnego Rycerza z piekła, który to odcinek w tym miejscu możemy sobie zakończyć i następny rozpoczniemy sobie już dalej penetrację katedry. Jeszcze zobaczymy, jak nam pójdzie z tą świnią, bo to też może być ciekawa zabawa. No cóż, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce. Cześć i do zobaczenia.